Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku gramy Five Nights at Freddy's, już czwarta noc i mam nadzieję, że przejdziemy też piątą tego właśnie odcinka, naprawdę się stresuję. Jest też ze mną mój kuzyn Adam, który siedzi obok.
Ju, ju, jestem Jowisz.
Tak, właśnie tak się przywitałem, nie wiem czemu. I dobra, gramy Continue Night four, więc dobra, gramy, bez przedłużania. Bez przedłużania gramy. Zobaczymy, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subwencję podczas tego, jak to się ładuje tutaj na dole. Wam się wyświetla animacja fajna, naprawdę cool. Więc jesteśmy w grze. Dobra. Ja wiem, że muszę się patrzeć na Pirate Cove'a, bo właśnie ktoś już się przemieszcza. O, no i widzicie Pirate Cove. Już tu dupni.
Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Dobra. Gada już. O nie, mi coś wali w drzwi.
It's been a bad night here for me.
Czekaj.
Um, I'm kind of glad I recorded my messages for you uh, when I did.
Tutaj będzie biec Foxy, bo ja wiem, że tutaj strasznie często Fo- Foxy szybko biegnie. Ja się tu muszę przygotować.
Uh, hey, do me a favor.
Czekajcie.
Maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
Bonnie wylazł.
I'm gonna try to hold out until someone checks.
Czekaj, Fo- gdzie jest ten? Przybliż się tu, proszę.
Maybe it won't be so bad.
Jesteś daleko. Sorry, że ci tak mówi, ale to jest trochę potrzebne.
I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Boję się bardzo Foxy'ego.
You know.
O nie, coś tam dzieje u niego.
Oh no.
I uwaga. Właśnie tak. Został zabity. Phone Guy nie żyje. Nie nagram już wiadomości jutro. Tylko gdzie jest Bonnie? Dobra.
Tam w głównym holu był. W tym głównym.
Nie no wiem. Tylko tak mówię, bo się stresuję.
Piratkowe!
Oglądam przecież piratkowe. Tu jest Bonnie, tu jest pirat. Dobra, nie będę marnował energii. Chociaż muszę się patrzeć na ten piratkow. Na szczęście oczywiście. Oby mi to dało szczęście. Tu jest ten Chicunia nie wyszła jeszcze. Co mnie dziwi. Wytnij to. Boję się Pirate Cove.
Czemu?
Chłopie z Pirate Cove'a. Nie atakuj mnie za wcześnie. Wiem, że on jest tam, ale i tak się patrzy na kamerę. Chyba że po prostu będę się pierwszy tu patrzył. Czekaj, czy to jest już... Czy on tam właśnie stoi? Czy to jest... Nie. A ja właśnie zawsze myślałem, że on tam stoi. To gdzie, gdzie w ogóle...
Co robi?
Jest w ogóle screen, gdzie widać u...
Biegnie chyba.
Nie strasz mnie, proszę cię. O, szlak, Chica. Ech, Chica. Chica. What? Gdzie ona jest? Nie wiem, gdzie jest animatron, fuck.
Ja. Kuchni tam.
Słyszę tylko jakieś śmiechy. E, Fryderyk też wylazł. Adam, jestem w obfitym zadku. Chica, gdzie ty jesteś?
Sram w gacie!
Ty mi to mówisz, pochyl się tu. Czemu ja tu widzę oko jakieś?
To jest ten pies legendarny.
Sparki? Tu jest.
I gdzie jest Bonsztyn?
Phone Guy chował się w szafce tam. A Chica tam jest, nie lubi gotować, tylko by go szukać.
Dobra. Fuck. Pewnie ten się przemieszcza, Foxy. Nie. Czyli się przemieszcza nasz tutaj Bon... Bon. Tutaj, dobra.
Czyczku się sprawdził, wiesz?
Ty.
A.
Tu jest Czyczkusia. Dobra.
A Fryderyk?
Oszlak, Fryderyk. Nie wiem, pewnie tu. Tak, tam. Wypada mi słuchawka. Dobra. Ludzie, pochyl się tu, Adam.
Nie się nie pochyla, bo jak coś wyskoczy, to moje serce bum bum i nie będzie.
Ty mi to mówisz? A Chica jest w drzwiach. Nie rób mi tak, już ci mówiłem.
Nie klupkaj. Nie.
No, przemieszcza się coś.
Foxy! Ja bym zamknął drzwi, ja bym nie ryzykował.
Nie wiem, gdzie jest ktokolwiek. Tu jest Fryderyk, tu jest ten, ale gdzie jest gruba laska? Tu.
Ja bym sprawdził to.
I tak sprawdzam światło, chociaż wiem. Nie wiem, ja to robię po prostu z instynktu. On mnie prześladuje. Dobra, ty tu. Fryderyk stoi sobie tutaj. Fryderyk już tutaj mi może wyskoczyć w tej nocy. I mi... Jestem pewny na dziewięćdziesiąt pięć procent, co mi wyskoczy w dzisiejszym odcinku, więc bądźcie gotowi. Mm.
A jakby to jest animacja, jak on wychodzi za tej kurtyny i biegnie?
Szlak. E, gdzie jest Fryderyk? Fryderyk.
A Fryderyk może być na kam, lewym kam ci sprawdzę chyba. Kam dwa, kam dwa A i kam dwa B.
Nie mam pojęcia.
dwa A i dwa A, dwa B.
Tu Fryderyk? Chyba nie. O,
Wojtek, podoba ci się moja fryzura?
tu jest Chica. Tak, bardzo, zostaw staku. Ej, teraz coś mi jumpscaruje. Gdzie jest Fryderyk? Ten Fryderyk to się posram dzisiaj przez niego. I gdzie jest Bonnie? To co ważniejsze. Tu.
Tutaj jest Bonicjusz, a tu Fryderyk.
Tylko nie... Gdzie?
A nie, to Czykusia czy Fryderyk?
To Chikusia.
To gdzie Fryderyk?
Nie wiem!
Na kam!
Frydyk zniknął!
Kam! Frydyk zniknął!
Frydyk! Może...
Frydyk!
Frydyk! Dzisiaj cykam tego Frydyczka. Frydycznik. Frydyk wyszedł. Jest trzecia A M. Muszę oszczędzać prąd. Dobra, nie mogę. Tu się muszę tylko... Frydyk się śmieje gdzieś mi. Czy jest pewnie tu? Nie, dobra, muszę oszczędzać prąd. Będę teraz się nie patrzył na kamery przez jakiś czas. Już po prostu świeci co jakiś czas, czy oni nie przyjdą.
E, czemu w kuchni gra muzyka z Fryderyka? A bo może Fryderyk właśnie wtedy jest w kuchni, może to jest oznaka. Nie wiem.
Tak!
Tak, to jest moja taktyka. Sprawdzam tego.
Ty, jak ci nikt nie wyskoczy w nocy czwartej, to ja chyba dupsnę się. Yo, yo, yo.
Tak samo i ja.
A co jak tam Frydyk stoi, a nie Bonbon?
Gdzie jest Bonbon?
No to był Bonbon, nie?
Nie właśnie.
To był Frydyk?
Nie wiem. Jumpscare! Nie, to nie był Fryderyk. Przestań mi tak robić.
Ej, ale najlepszą taktyką, najlepszą taktyką chyba jest, jak zostało mało czasu,
Chodź tu, Adam. Przybliż się. O, w dupę.
to on za będzie biegał.
Tak.
To prawdź kamery! Kamery prawdź!
No, ała!
Wojtek, ja ci dodaję fanomudenach kart.
Gówno, a nie fanu. Ej, czemu nikogo jeszcze nie było w drzwiach?
No bo to jest Sunshine Lollipops and Tribbles every day.
Dobra, chodź tu, Adam, pochyl się.
Ale będziesz musiał powtarzać tą noc.
Wiem. Fuck!
Ping! Ping! Co?
Wydawało mi się, jakby coś biegło.
Five procent.
Słyszę Fryderyka. Freak.
Four procent left.
Free.
Chiczkę, chiczkę, chiczkę nie sprawdzałeś, chiczka. Trzy procent, dwa procent.
Fuck!
Co?
Bieg! Walnął drzwi.
O nie, zero procent.
O nie. Dobra.
Pam, pa, pam, pam, pam.
Nie, chodź tu, chodź.
Pam, pam, pa, pam.
Chodź tu.
Lewe drzwi, lewe drzwi.
To jest chyba pierwszy jumpscare. Nie. Błagam, błagam długo. Fryderyk. Ja pierdzielę.
Co?
Nie dam rady. Nie dam rady. Nie da rady.
Cholera.
No nie.
A ja nawet usłyszałem to, to było takie głośne, że ja nawet to usłyszałem. Musisz powtarzać tą noc.
O nie, czy to są moje gałeczki oczne? Czy oni je tam wsadzili, czy co? Hm. Dobra. Lecimy z tym, ludzie. Chodź, Adam, pochyl się tu do mnie. Pochyl się, dziadku. Nie tak. Mm, dobra. Jesteśmy, noc czwarta po raz kolejny. Teraz będę oszczędzał prąd. Ale dziwnie jest ich widzieć wszystkich na stage'u. Dobra, patrzcie tylko na niego. Sprawdzam. O, Chicunia left the game. Where are you, chicas? Się gdzieś przemieszcza gruba stara baba.
Angry Fat Chica.
Z Freddym to jeszcze nie jest taki zły jumpscare. O kuźwa, ten wyszedł. Chicunia tu gdzie? Tu.
A co to robi ta babeczka tam?
Nie pomyślenie.
Czemu ona tam stoi? Co ona robi? Jak ją po...
Gdzie?
W twoim biurze, jak ją pokonać? Bo ona mówi, że ona może wyskoczyć.
A to w czwórce.
A jak ona ją pokonuje się?
Nie wiem. Nie wiem, o niej mało wiem. Czekaj, gdzie jest Chica? Chica! Co ci się dzieje z twarzą? No, wywalaj! Czemu to jest takie częste?
Pirat Cove, Pirat Cove, zobacz Pirat, Pirat Cove.
Proszę cię bardzo.
Bo zawału ty dostaniesz, nie przeżyjesz te, tego dnia.
Umrę marnie. Oj, nie wiem czemu.
Ja bym sprawdził Angry Fat Chicken.
W tym w ogóle pokoju ktokolwiek się pojawia? A ja nie, ja bym po prostu sprawdzał światła, bo to jest oszczędne. Żartowałem. Gruba, stara pepizdra jest w tym miejscu.
Ej, w ogóle czemu ten nocny ochroniarz nie odkrył latarki? Latarki.
Nie wiem.
Ej, ale on tak do kamery się spojrzał i tak zrobił takie nie. Widziałeś, jak Bonnie tak machał głową, takie nie.
No.
No pa, on tak, tak nie mówi.
No wiem.
Ej, ale w ogóle o co chodzi w tym, że oni na przykład nie wybijają tego okna? Przecież to są kilkutonowe takie potwory, nie? Z metalu.
No.
Przecież one by mogły w sumie zatrzymywać się i ściągnąć i rozbić szybę, jakby co.
Chodź tu, Adam, przybliż się. Fr- on jest w drzwiach. Ja. That's right.
Yo!
Tu oczywiście gra muzyka. Ja myślałem, że to jest znowu rar. To nie jest ani trochę.
Zobacz sobie, czy on dalej jest na kamerach. Nie tak. cztery A.
K sześć.
cztery B. dwa A. dwa.
Gówno, nie. dwa A?
Zobacz.
Po co na dwa A? Co tu będzie?
Zobacz, czy ten dupnik dalej tam jest.
No dajesz mi spokój.
No jak on to... Co? What the...
Ale oni nie mogą chyba mi wyskoczyć jak ten. Dopiero jakbym ściągnął kamerkę. Dobra, Frydyk, o, w dupcie. Frydyk mi stoi pod drzwiami. I ja nie wiem, jak ciebie uniknąć, Frydyk. O, chyba słyszałem kroki. Tak.
Pa, pam, pam, pam.
Frydyka nie będę otwierał mu, bo on mnie jeszcze wyprykoli.
Żeby ci przeszkadzało to, że...
Frydyk, idź stąd. O, dobra. Chica se tu może być. Chyba. Nie wiem, Fryderyka nie było, ja się nie znam na tym Fryderyku. Błagam, Fryderyk, bądź gdzieś tu, tu, tu. Ja się boję Fryderyka.
Ja mam jeszcze
Fryderyk się śmieje jak dupnik. Ja nie wiem, na czym to polega, Fryderyk.
Śmiejesz się, bo
Nie, czekaj.
Wejdź sobie skrzynkę, what the fuck?
Chyba już go rozumiem.
Co? Musisz się patrzeć na niego na kam?
Nie, śmiał się. Chyba jak się śmieje, to znaczy, że muszę zamknąć drzwi.
Spisz mechanikę jego.
O fuck!
Co ty robisz?
Kontynuujemy. Noc czwartą. Kontynuujemy. Ech. Już może rozumiem działanie Fryderyka. O ja cię, jak mi wskoczyło. Że trzeba po prostu się lampić tutaj na tą kamerę. Czekaj, gdzie jest wejście? Dobra. Jak na razie nie muszę się martwić o Fryderyka. O Chikę chyba też nie za bardzo, bo ona daleko nie zajdzie. Ja muszę śledzić tego i po prostu będę się patrzył na lights. Zaświecał lights. To jest jedyne, co potrzebuję wiedzieć. Gdzie jest Bonnie? Freddy już się śmieje.
Ty się przemieszcza.
No oczywiście, że tak. Tu jest Chica. Tu jest Freddy, Bonnie, nie wiem. Nie.
cztery B i jeden C to są najważniejsze.
Tak, Pirates Cove to jest bardzo ważne. A tu nie będę klikał, bo jeszcze mi pobiegnie. Chociaż klikłem. O kurde. Nie mogę wyłączyć.
No i Five Nights at Freddy.
No i uwaga. Trzepnę go w ryj. Trzepnę go w ryj.
Po co, po co kamerkę? Przecież mogłeś to włączyć po czasie, nie? Ale mogłeś to po czasie.
Nie, bo właściwie Foxy biegł i by mi Foxy zjumpscare'ował, więc... Dobra ludzie, bo jest strasznie późno, muszę przejść tą noc dziś. I nie mogę tak często chyba świecić w latarki. Nie wiem, czemu to się zblokowało. Niestety. Dobra.
Tutaj macie godzinkę cholipka.
Ale jest pierwsza M. Fryderyk się przemieszcza. Chociaż on się podobno śmieje, jak ktośkolwiek się przemieszcza. Fryderyk... Foxy się śmieje.
To zobacz w Pirate Cove.
Patrzę na Pirate Cove, ale przeraża mnie, że nie wiem, gdzie jest...
Jest pierwsza A M siedemdziesiąt procent.
Kurde.
cztery B M sprawdził.
siedemdziesiąt procent to jest spoko. Co byś sprawdził?
cztery B. No, czy coś.
Chikunia. Dobra.
Ale gdzie jest cztery B? To jest korytarz?
No właśnie nie wiem, nie mam pojęcia. To jest korytarz. Gra w kuchni coś. Nie wiem, czy to znaczy, że Fryderyk jest w kuchni, jak tam gra muzyczka. Czy oni ze mną impra robią? Błagam. Racja. Tylko on teraz tu siedzi mi. Teraz mam dwa zajęte. Gdzie jest Fryderyk? O, dobra.
Ale
Co?
trzydzieści jeden procent jest trzeci.
Wiem. Wiem właśnie.
Czyli maskować się nie uda.
Ale tutaj w tej nocy... Nieprawda.
Kowa ją sprawdził.
A. Zapomniałem sprawdzić drzwi.
I Bonnie wysko... A ty pięć sekund temu. Nie wiem, miałem ich w dupę.
<laughs> No dosłownie. Nie no, zapomniałem, ale sprawdzałem chyba.
Leniw, żeby mówić.
<laughs> Ja byłem zbyt leniwy, żeby się przestraszyć, chociaż moja twarz i tak się przestraszyła.
Tymczasem ja.
No ty dosłownie nie miałeś reakcji.
Stone face.
Ale nie rozumiem, o co chodzi, bo ja zaświeciłem światło i nie było Bonniego, wychodzę z kamery, wchodzę i on jumpscaruje.
W ogóle czemu wiatrak się włącza, jak kamerę włączę?
Nie wiem. Jak wiatrak się wyłączy.
No zobacz.
Ej, no rzeczywiście. Ten się już wychyla, Foxy się już wychyla, więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie ta przetrwana noc.
Oj, oj, oj! Czyżby Foxy się wychylił? Czyżby to była ta noc, gdzie uderzy przed pierwszą A M? Ja bym się o to bardzo martwił.
Ja tak samo.
Czemu ja dostałem takie pobudki? What the fuck?
Nie wiem, ale ta pobudka mi się bardzo podoba. Dobra. Nie biegnie cap. Okej.
Ej, ale zmę- zmęczenie to jest najlepsze znieczulenie.
Co ty tak rymujesz teraz? Kurde, myślałem, że on biegnie.
To się zrymowałem.
Zmęczenie to najlepsze znieczulenie. Dobra, Adam sobie tu rymuje, ale teraz zauważyłem, że Adam jest bardziej energiczny niż ja, cholipa.
Obraził się animator?
Tak nie może być. Przecież Adam to dup. Nie no, dupniki są najbardziej energicznymi ludźmi na świecie i Chica jest w drzwiach. Gdzie ona znikła? Nie poszła do moich pięknych drzwi.
Ej, światło. Jest.
A zobaczmy, czy to prawda. Tak, to prawda. Dobra. Adam mi daje dobre taktyki. Bo ja właśnie nigdy nie roz... O, wybiegł pan. Przez chwilę miałem zawał, że nie miałem tych. Jest tam nadal? O fuck, nie zaświeciłem Chice. Jest wielka szansa teraz, że mi zdupczy. Nie. O nie. Gdzie jest Bonbon? Bonbon w korytarzu.
Pewnie w, tam stał w korytarzu.
Wiem. Nie wiem, gdzie jest Fryderyk, co mnie trochę martwi. Czemu ja ciągle na niego mówię teraz Fryderyk?
Sprawdź B cztery B, on tylko tam się może pojawić.
No ale się pojawia też w innych kamerach. Tylko wtedy nie grozi, nie zagraża mi jakoś. Piąta A M. Ej, gdybym teraz walnął prąd, mógłbym przeżyć, ale nie będę tego robił.
Pam, pam, pa, pam, pam, pam.
Dobrze, że Fryderyka nie ma w tych drzwiach. Ale ja się będę patrzył na kamerę.
Pam, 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 pa, pam.
Oż kurde. Błagam.
Pam.
Błagam, Freddy, błagam. Błagam, modlę się.
Lewe drzwi. Prawe, no, no lewe.
Błagam. Czemu gra jakaś muzyczka?
Brat się. Czemu brat się nie pojawia w drzwiach?
Nie, ja nawet, ja nie chcę tego słuchać, wiecie? Ja to... Wali mnie to.
Nie,
Błagam. Błagam. Freddy, długo, żeby to wytrwało, proszę. Nie, błagam. Błagam. Błagam, no błagam. Ja pierdzi.
czemu ja obrywam?
Nie obrywasz! Już mam depresję grając to. Dobra, czwarta noc. A to jeszcze nie jest piąta. Piąta będzie w ogóle już. Muszę dbać o prąd. Bo jak widać, Fryderyk nie musi nie musi wychodzić wcale. Teraz w ogóle ja nie gram. Ja idę Adam. Ja po coś bym poszedł na dół, wiesz. Dum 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 dum. Rare screen tu jest.
Jaki?
Ten Freddy se robi coś dziwnego z szczęką. Nie wiem co.
A to jest obraz?
To też jest rare screen. Się lampi na mnie. Ty se tu pewnie stoisz. A Chikunia?
Czemu gościu... Ej, w ogóle czemu, czemu ten gościu z tej gry po tym jak zobaczył, że idą w jego stronę wielki animatroniczny roboty, nie zdejmie na
O, ona jest taka cute tu. To musi być ten try. Jest pierwsza i ja mam siedemdziesiąt procent, ale nie, poniżej siedemdziesięciu nie można. Gdzie jest Chica? Tak wiem, mam wielkie zęby. Patrzcie, jakie mam gigantyczne zęby. Co mi widać ciągle na kamerze. Albo jestem po prostu przeczulony. To jest druga opcja. Dobra, Pirat z Cove nie wychodzi.
Dlaczego mówisz głośno, patrzymy na twoje
Przestań gadać tak cicho, ty to specjalnie teraz robisz.
Ale Bonnie jest może.
Adam ledwo żyje chyba. Albo po prostu próbuje mnie wkurzyć, bo to dupnik. Dupniki ta gro. Nie ma go.
Czyli jeden C.
Dokładnie. Nie, cztery B i jeden C.
No, czyli
Tak. Nara.
Ale wiesz, jak to było straszne? O, biegnie.
Wiem.
Ale wiesz, nie otwieraj!
Tak, bo on nie skoczy od razu.
Ale wiesz, jak to było straszne?
Wiem, jakie to było straszne.
Patrzę, to dwumetrowy animatronik sobie robią.
Dwumetrowy?
No, był.
Nie tyle. Nie, oni mają z metr dziewięćdziesiąt. W sumie to jest prawie... Więc...
Kulturysta tam był.
Jakiś nadysta? Nudysta, nud...
Kulturysta.
<laughs> Nudysta Freddy.
Głodnemu chleb na myśli.
No. Dobra. To jest czwarta A M, czternaście procent. pięćdziesiąt, sixty-nine, doing fine. Nie, nie doing fine, bo mam jedenaście procent poweru. Jeszcze jak mi Freddy tu wlezie w ten róg. Teraz muszę tylko sprawdzać ten róg Freddy'ego.
Nie ma już.
Nie ma. Znikł. Sprawdzam tylko ten róg Freddy'ego. Foxy nie zdąży się wyłonić. Nie, nie da rady, no.
Sprawdzam tylko ten róg Freddy'ego, powiedział to.
Piąta A M się dopiero co zaczęła, ja mam jeden procent. Nie mam. Widzicie, to jest dowód, jak Adam oszukuje człowieka.
Mam zero.
Teraz mam zero. Dobra, po prostu ja już się liczę z tym, że on mnie zabije.
Pam, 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 pam.
Nara! Robię to jeszcze raz i później się po prostu patrzę tylko na Pirates Cove i ten róg Freddy'ego. Nic.
Może to będzie taktyka na piątą noc, na piątą przed.
Nic innego. Nie da rady. Chyba że zrobisz to długo, Freddy.
Nie da rady, łoba sam
Zrób to długo. Długo. Suć. Piękna piosenka. Suć. Piękna piosenka. Szczerze, mega mi się podobała, Freddy. Jesteś wybitny w tym. Jesteś wybitny, najlepszy na ziemi.
Mm.
Nawet tego nie chcę słyszeć.
Mm. O.
Let's go! Let's go, Adam.
O.
Dupnik, to koniec filmu, możemy iść spać. Więc dobra, widzowie, jesteśmy. Dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Adam też tu pokazuje wam zażegnanie.
Żegnam was.
I Adam, kuzyniec mój, walnij w kamerę. Zakończ ten film, bo ja mam dość.